Widzew Łódź od początku ery Roberta Dobrzyckiego wysyłał sygnały, że celuje w zakontraktowanie prawdziwej gwiazdy w stylu Kamila Grosickiego w Pogoni Szczecin. Przez jakiś czas głośno mówiło się, że tym filarem mógłby stać się Mariusz Stępiński z Omoni Nikozja. Gdy ten temat ucichł, pojawiło się kolejne duże nazwisko. A jest nim Dawid Kownacki, obecnie związany kontraktem z Werderem Brema. Niestety, słowa dyrektora sportowego Widzewa Mindaugasa Nikoličiusa wskazują na to, że o ten transfer w najbliższym czasie może być trudno. Samo zainteresowanie byłym zawodnikiem Lecha Poznań w rozmowie z kanałem sportowym potwierdził prezes klubu Michał Ryc i twierdząco odpowiedział również na pytanie, czy stać go na dwudziestoośmiolatka. Mimo wszystko sprawa od początku wyglądała na trudną do zrealizowania w obecnym oknie i świeże słowa Mindaugasa Nikoličiusa wskazują na to, że jeśli nie dojdzie do jakiegoś wyraźnego zwrotu akcji, to Kownacki nie trafi do Widzewa. Aktualnie temat jest na wstrzymaniu. Teraz nie ma realistycznej opcji, by go sprowadzić. Interesujemy się nim, kontaktowaliśmy się z jego obozem i sprawdzaliśmy możliwość transferu z Werderu, ale w tym momencie to nierealne, by dołączył do Widzewa, przyznał Nikolicius w rozmowie z serwisem Weszło. Kownacki ma za sobą sezon spędzony na wypożyczeniu z Werderu Brema w Fortunie Düsseldorf, a więc klubie, z którym był związany już w przeszłości. W jego trakcie strzelił trzynaście goli i zaliczył pięć asyst w drugiej Bundeslidze. Na pomysł transferu napastnika wpadł nie tylko Widzew, ale również między innymi Hertha. Zdaniem Bilda, tym razem władze Werderu, jeśli już, to wolałyby go jednak sprzedać i w kontekście takiego ruchu mogą oczekiwać nawet trzy i pół miliona euro. Nie jest tajemnicą, że pomimo wielu wzmocnień Widzew na już potrzebuje topowej jakości snajpera. Z całym szacunkiem dla Sebastiana Bergiera, ale trudno oczekiwać, że to ten napastnik poprowadzi R T S do europejskich pucharów.